Pomimo że w większości lig okno transferowe jest już zamknięte, tak w polskich, włoskich i tureckich mediach tematem numer jeden jest Nicola Zalewski, który miałby przenieść się z AS Romy do Galatasaray. Miałoby się to dla Nicoli wiązać z dużo większą ilością minut, na które na ten moment po prostu w Rzymie nie może liczyć. Cześć, ja jestem Kacper i sprawdzimy sobie dzisiaj, co Galatasaray może dać Nicoli Zalewskiemu, co poszło nie tak w Rzymie i czy w ogóle jest to dobre miejsce dla obecnie jednej z najjaśniejszych gwiazd reprezentacji Polski. Zapraszam do oglądania. Partnerem odcinka jest legalny bookmacher etoto, który przygotował specjalną promkę dla pełnoletnich fanów Fangola. Do zgarnięcia jest 50 zł darmowego zakładu dla nowych użytkowników, którzy wpłacą 20 zł na swoje konto depozytowe. Darmowy zakład, czyli freebet, ma tę zaletę, że w przypadku porażki nic nie tracisz, a ewentualna wygrana w całości trafia na twoje konto, pomniejszona jedynie o stawkę freebetu. Link do rejestracji z kodem FANGOLTV znajdziecie w opisie filmu. Ostatnie zgrupowanie reprezentacji Polski uwypukliło kilka naszych mankamentów, ale miało jednego i myślę jedynego bohatera, a był nim Nicola Zalewski. Na początku dwa wywalczone karne, w tym jeden osobiście zamieniony na bramkę w meczu ze Szkocją. Później najjaśniejszy punkt naszego zespołu przeciwko Chorwacji. Powiedziałbym, że w większości fragmentów spotkania z ekipą Luki Modricia Nicola był jedynym zawodnikiem, który potrafił trzymać poziom na równi z naszymi rywalami. Wróćmy jednak do Romy. Nicola w młodzieżowych strukturach klubu ogrywał się od dziecka, a w końcu w maju 2021 roku zadebiutował, rozgrywając 10 minut w meczu ligowym. Później już pod wodzą Jose Mourinho pół sezonu 21-22 przesiedział na ławce rezerwowych, ale od lutego rozpoczął już regularną grę dla Giallorossich. Dobre występy Nicoli zostały zwieńczone miejscem w podstawowym składzie na finał Ligi Konferencji przeciwko drużynie Feyenoordu, który Roma zwyciężyła 1-0. Było to również jedyne jak na razie trofeum Zalewskiego w barwach Rzymian. Zdecydowanie był to najlepszy okres Nicoli w jego jak na razie krótkiej karierze. Sezon później, czyli kampania 2022-23, to aż 33 mecze ligowe, w tym 26 w pierwszej jedenastce. 2 gole, 1 asysta i 2206 minut na 3420 możliwych. Wówczas 20-letni Zalewski już wtedy był wyceniany na 20 milionów euro i zastanawiano się, czy nie rośnie nam gwiazda nie tylko na skalę Polski, ale i całej Europy. Niestety po wzlocie nadszedł upadek. Jose Mourinho został zwolniony z Romy i choć początkowo wydawało się, że pod wodzą Daniele De Rossiego Nicola również znajdzie dużo uznania i będzie on na niego stawiał, tak nowe rozdanie i kolejny już czwarty w karierze Zalewskiego sezon był po prostu katastrofą. Ze wspomnianych wcześniej 2206 minut czas gry reprezentanta Polski zmalał do tylko 965.
Przełożyło się to na 10 występów w pierwszym składzie i 12 z ławki rezerwowych, w tym tylko jeden mecz rozegrany w pełnym wymiarze czasowym. Życie piłkarza we Włoszech wbrew pozorom nie jest sielankowe. Gdy ci idzie, drużynie idzie, to oczywiście jesteś chwalony pod niebiosa, jesteś jednym z rzymskich bogów i samemu czujesz się po prostu jak Bóg. Gdy jednak coś zaczyna nie iść po twojej myśli, a co gorsza po myśli kibiców, to mogą oni zrobić z twojego życia prawdziwe piekło. I tak właśnie było w sytuacji Nicoli Zalewskiego. Do tego media podgrzewające całą sytuację i naprawdę można poczuć się niemile widzianym w klubie oraz w mieście. Zalewski zaczął być osądzany przez kibiców AS Romy o wynoszenie informacji z szatni do mediów. Ta niechęć do Polaka eskalowała do takiego poziomu, że był on regularnie wygwizdywany na Stadio Olimpico. Do tego zaczęło napływać mnóstwo negatywnych, obrażających go oczywiście komentarzy w mediach społecznościowych, z którymi Nicola postanowił walczyć na stopie prawnej. W odniesieniu do krążących pogłosek, jakoby Nicola Zalewski miał przekazywać domniemanym organom prasowym i lub dziennikarzom informacje dotyczące składu drużyny, a bardziej ogólnie tego, co dzieje się w szatni, z pełnym przekonaniem i oburzeniem oświadczam, że nie ma z tym absolutnie nic wspólnego. Chciałbym poinformować, że Nicola powierzył już tę sprawę prawnikom. Zostanie ona niezwłocznie zbadana. Następnie podejmiemy odpowiednie kroki wobec tych, którzy rozprzestrzeniają te fałszywe plotki. To szkodliwe dla społeczeństwa, ale też piłkarza i jego wizerunku, powiedział agent Zalewskiego Giovanni Ferro. Wiadomo, takie oświadczenia tylko podniecają ogień, jaki tli się w Rzymie już od jakiegoś czasu. Na szczęście po swojej stronie Nicola ma również trenera, choć ten jednak wyraźnie przestał mu ufać na boisku. To źle, gdy zawodnik jest wygwizdywany. Nie wydawało mi się, żeby spisał się gorzej od innych. Popełnia błędy, ale staje się silniejszy. Futbol jest taki wszędzie, znam to miasto i wiem, że jeśli sprawy nie będą szły dobrze, to ja też będę wygwizdywany. Nicola to zawodnik, który jest zaangażowany i wiem, że ma wielki potencjał, powiedział Daniele De Rossi po jednym ze spotkań. Nie może jednak dziwić, że w świetle tych wydarzeń Nicola przestał pokazywać w Romie najlepszą wersję samego siebie. Media we Włoszech po wrześniowym zgrupowaniu reprezentacji zaczęły nawet dochodzić do wniosku, że to nie piłkarz jest problemem, a środowisko, bo jak inaczej wytłumaczyć tak wielką dysproporcję gry w Rzymie i w narodowych barwach. Te same media raz za razem szukały wahadłowemu nowego klubu. Miał być Milan, miał być Feyenoord, a teraz numerem 1 jest turecki Galatasaray. I to nie jest tak, że Zalewski chce uciec z Rzymu, wręcz przeciwnie, on po prostu jest z niego wypychany mimo wyraźnej chęci pozostania. Do jakiego Galatasaray mógłby trafić Nicola? Na pewno jednego z najlepszych w ostatniej dekadzie. Wiemy, że na skutek problemów w Napoli przeniósł się tam Victor Osimhen, ale to nie jest jedyne głośne nazwisko w Stambule. Mertens, Icardi, Batshuayi, Ziyech, Torreira czy Davinson Sanchez.
No naprawdę, paka jest tam niesamowita. Do tego to, co jest oczywiste, czyli znakomita atmosfera na największych tureckich stadionach, rywalizacja z Beşiktaşem oraz głównie z Fenerbahce o mistrzostwo kraju. Pamiętamy przecież poprzedni sezon, w którym Galata zdobyła 102 punkty, a goniące je Fenerbahce 99. To są te aspekty sportowe, które mogą sprawić, że wycieczka do Turcji wcale nie musi być krokiem w tył dla Nicoli. Do tego sam fakt, jak bardzo przedstawiciele Galatasaray zabiegają o naszego zawodnika, świadczy o tym, że bardzo chcieliby mieć go u siebie i zapewne mógłby liczyć na bycie starterem w jedenastce trenera Buruka. Przełożyć się to ma również na warunki finansowe. Jak do tej pory Nicola zarabia w Rzymie około 350 tysięcy euro za sezon, a jego pensja w Turcji miałaby wzrosnąć do około 2 milionów przy czteroletnim kontrakcie, więc przebitka jest tutaj naprawdę spora. Część tureckich kibiców i dziennikarzy się to oczywiście nie podoba, pojawiły się nawet słowa w kierunku zarządu o zdradzie Galatasaray, ale jeśli tylko kibice zobaczyliby tego Nicolę, którego my oglądaliśmy w meczu ze Szkocją i Chorwacją, szybko pewnie stałby się ich ulubieńcem i zapomnieli o całej sprawie. Przedstawiciele Galatasaray są w Rzymie i zawzięcie negocjują transfer Nicoli. Dla AS Romy to ostatnia szansa, aby cokolwiek zarobić na swoim zawodniku, bo jego kontrakt wygasa wraz z końcem obecnego sezonu. Dziwi więc, że Giallorossi chcą wycisnąć z tej oferty maksimum, co jest oczywiście kością niezgody między klubami. We Włoszech żądają za niego 12 milionów euro, podczas gdy Turcy proponują 8 plus 2 w bonusach. Czasu na dogadanie się pozostało jednak mało. Okno transferowe w Turcji zamyka się 13 września. Dajcie znać, co wy sądzicie o sytuacji Nicoli i jaką decyzję powinien podjąć. Tradycyjnie czekam na wasze komentarze i sugestie, o czym chcielibyście usłyszeć w następnym materiale. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!